Dawaj, on teraz się rusza. Strzelaj. Strzelaj!
Cześć, siemano, hej kochani, witajcie bardzo serdecznie. Po tej stronie Hajbat, dzisiaj ze mną mardey.
Witam wszystkich. Hypad, gdzie jesteś?
Ja nieważne, i tak zginiesz. I dzisiaj gram sobie w TNT Bow Spleefa.
Wow, bow. No, no, no.
Znaczy TNT Bow Spleef.
No, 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 it's a bow.
I ta gra kiedyś była u mnie na kanale, graliśmy kiedyś sobie z Vertezem i Vertez chyba na to przegrał, ja również. A polega to mniej więcej na tym, że musimy strzelać oponentom pod stopy z naszego łuku i dlaczego ja jeszcze nie strzeliłem żadnego.
Ja też nie, tylko biegam jak pojebany.
Nie, jeszcze nic nie strzeliłem naprawdę, ja tylko biegam naprawdę.
<laughs> Dobra.
Wiesz co, bo najlepiej...
Nie, bo ja nie mam zamiaru się zatrzymać, bo jak się zatrzymam, to będzie pewnie to wyglądać w taki sposób, że się zatrzymam i ktoś mi pod nogi strzeli.
Tak, bo najlepiej jest chyba, wiesz co?
I na tym się skończy.
Najlepiej jest właśnie chyba na początek biegać jak najwięcej, żeby oni się powybijali i dopiero potem zacząć strzelać.
Wow, przestał mi biegać. Sprint mi się skończył.
A strzelę sobie raz, może kogoś zabiję.
Oh shit.
Shit mother... <gasps> Fuck, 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 fuck.
Oh, <laughs> Hypad. Chyba ci pod nogi strzeliłem.
Fuck. Ej, czekaj, ile tam jeszcze? 14, 14 trzeba wyeliminować. Jak będzie, tak nie wiem, jak będzie 8, to wtedy można dopiero zacząć strzelać, tak myślę. A w ogóle po co ja ci to mówię, przecież my walczymy ze sobą.
O, chyba zabiłem kogoś, bo mam +1 coin.
Nie, to pewnie ten Black błąd serwera. Albo nie wiem, nagroda pocieszenia za bycie największym frajerem.
Przepraszam bardzo, ja tutaj jestem bardzo prograczem. Ja tutaj morduję, zabijam, gwałcę.
<laughs> O kurczę. Made my day.
Mate.
Mhm.
Chyba strzeliłem w typa, a nie w tego. A nie w ty, NT.
Ja się dostanę. Fuck! Ho, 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 ho. Tu takiego też rage'a można dostać, jak centralnie ci koleś pod stopy trafi.
Oh shit. Ty to na wszystkim rage'a dostajesz.
No taka prawda, no nie, nieprawda. Znaczy, nie. Ja teraz jest trudniej. Ja, i coś mnie rzuciło do góry. Fuck, fuck, fuck. O matko.
Wow, człowieku, strzelają we mnie. Szataniści. Ej, to ty. A!
Ta, dostał!
Co za ciota.
<laughs> Dostał! Dostałeś sipałkę, czaisz? Pralkę, zapałkę, no i wszystko, czaisz?
Nie próbuj rapować.
Pięknego shota, kamshota dostałeś pod nogi.
Ewentualnie shota, bo z camshotem to się trochę nie zgodzę, bo to by było mi nie na rękę. <laughs>
<laughs>
If you know what I mean.
Dosłownie.
<laughs>
Pozdrawiamy kumatych widzów. <laughs> Tak.
Dobra, Hypad, będę twoim duchem.
Weź, bo już cały się spociłem. W sensie jestem cały zestresowany, mam cieczerki na ciele.
Dobra, jest jeszcze raz, dwa, trzy, cztery.
I...
Pięciu graczy.
sześciu.
Ty jesteś szóstym.
I... Ja to wygram, ja to wykieruję, ja jestem jungler, carry this game.
<laughs> Ja to wykieruję. <laughs> Uważaj, bo ci ktoś wpadnie na ganka. <laughs>
<laughs> Aha, Asia, ale jesteś śmieszny. Ale śmieszny.
No jak? Hypad, nie stój w miejscu, bo cię ktoś zeszczeli.
Ło. Fuck, fuck, fuck. Nie stój, bo cię ukradną.
The fuck, gościu se stanął i zaczął w górę strzelać.
<laughs> Widziałem, właśnie obok niego przebiegłem, a ja nie wiem, jak ja jeszcze nie spadłem, naprawdę.
<laughs> O, człowieku, jest was tylko sześciu dalej, pięciu.
Pięciu. Pięciu teraz. Ja nie wiem, jak ja to robię, cześć, że jestem magikiem.
A więc walczysz z dwoma świętymi Mikołajami, jednym technogościem oraz
O nie. A ja byłem niegrzeczny. Nie. On może mnie zabić.
nie wiem, jak go nazwać. Ale
O nie, ten Mikołaj jest zły i chce mnie zabić.
ha, mniemam, że po prostu dostaniesz pod choinkę łuk.
A dobra, ktoś spadł, ktoś spadł, ktoś spadł, widziałem.
Mikołaje dalej są na miejscu. Odpadł nasz technoziomek. Tak.
Tak. A więc zapraszam teraz do finałowej bitwy, gdzie zostało czterech O, dostałem shota pod nogi, ale...
O, shit, uważaj. <laughs> Człowieniu, przecież ten, zobacz, ten Mikołaj, no normalnie snajper kiedyś, snajperem był, nie w Afganistanie walczył.
A ja nie wiem, jak ja naprawdę nie wiem, jak ja jeszcze nie spadłem. Ktoś chyba spadł, a nie wiem, się...
Ja mogę próbować bawić się.
Fuck, fuck, fuck! Koleś wali jakiego jest minigana.
LOL! <laughs> Człowieku pod siebie strzelił i odpadł.
Ty, jestem w finałowej dwójce.
Ten. No, został tylko święty Mikołaj. A więc finałowa walka będzie polegać na tym, że kto pierwszy zestrzeli swojego oponenta, wygrywa. Czy będzie to Hypad, czy święty Mikołaj?
O. O. Fuck, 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 fuck. Nie, ja to przegram, coś czuję, ale...
Jak widzimy, święty Mikołaj ma za sobą
Asortyment, asortyment.
<laughs> asortyment strzał i łuku, tak samo jak Hypad. Wszystko teraz zależy od umiejętności naszych dwóch graczy. Kto odpadnie?
Tak, albo od szczęścia. Fuck, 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 fuck.
Dowiecie się już w następnym odcinku.
Tak.
<laughs> To już po reklamach.
Gdzieś on, gdzie on jest? Dobra, tam jest. O, ja już nie mam gdzie skakać, stary, czaisz?
<laughs> Uważaj na świętego Mikołaja. Oh shit. Ty nie strzelaj w niego, tylko pod niego. O, prawie.
O.
Jeszcze trochę. Oh shit, uważaj. Już nie masz drogi. <laughs> Nie no. Skubaniec, ale wcześniej nie miałeś drogi.
Kto wygra w tym epickim pojedynku? Czy będzie to święty Mikołaj? Czy będzie to Hypad, który uratuje święta przed złym świętem?
Fuck, ja nic nie mówię, ja muszę się skupić, czaisz?
Nie ma problemu, ja mogę być komentatorem. Już myślałem, że spadłeś.
A zaraz pewnie to się stanie. Kibicujcie mi, chcecie, żebym wygrał, łapka w górę. Łapka w górę za to, żebym wygrał. Znaczy, żebym wygrał. Jak dodacie mi łapkę w górę, to muszę wygrać. Musi być dużo łapek w górę, żebym wygrał. Jak będzie dużo łapek, to wygram.
No strzelaj w niego, człowiek.
A staram się dla was wygrać.
Strzelaj w niego. Wow, shit.
Fuck. Fuck.
Dawaj, on teraz się rusza. Strzelaj. Strzelaj.
Fuck!
Nie!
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 <laughs> Nie!
Przepadło moje 20. Postawiłem na ciebie, a ty mnie zawiodłeś.
Fuck.
Holy shit.
Ja, stary, ale było mega. Mega, naprawdę było mega fajnie.
Prawie ci się udało. Prawie.
Tak, ale dzięki wam, kochani, za oglądanie bardzo serdecznie.
Wielką różnicą. Gdzie ty jesteś?
Podobało mi się, łapka w górę. Mam nadzieję, że doceniliście ten pojedynek.
Ja oczywiście zassałem pałkę.
Był naprawdę super. I Mardeja komentatora. <laughs> Tak.
<laughs> Ja oczywiście zassałem pałkę na początku, ale mieliście mnie jako komentatora, więc... No.
A więc to tyle w tym odcinku, kochani. No i co? Do usłyszenia w kolejnych minigame'ach i filmikach. No i co? Ja jestem Hypad, a dzisiaj ze mną był Mardey.
Tak, to ja. Komentator numer 1 w Polsce.
Chyba go widzę, a nie, to nie on.
<laughs> Ja sobie stąd...
A więc to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!
Cześć.